Cześć, tu Team Brain Faktor. Witajcie, kochani rodzice. Na imię mam Ania.
Ja jestem Gosia.
A ja Gania.
Jesteśmy pedagogami, nauczycielkami, opiekunkami, a dla Waszych dzieci na co dzień ciociami w żłobku. Pracujemy w żłobku Brain Faktor we Wrocławiu i na dzisiejszym spotkaniu, ponieważ wiemy, że jest to dla Was bardzo ważne, chciałybyśmy opowiedzieć o adaptacji w żłobku. Oczywiście wiemy, że nie jest to temat Wam obcy i podejmując decyzję o posłaniu swojego malucha do żłobka, przeczytaliście mnóstwo tekstów czy obejrzeliście masę filmików, także realizowanych przez inne mamy, na temat adaptacji. Natomiast dzisiaj chciałybyśmy opowiedzieć Wam o adaptacji w żłobku z naszej perspektywy, z punktu widzenia cioć, opiekunek żłobkowych, które mają przede wszystkim doświadczenie i rozumieją, z czym mierzą się Wasze dzieci przychodząc do żłobka oraz z czym mierzycie się Wy, kochani rodzice.
My wiemy, że w życiu każdego rodzica przychodzi taki czas, że zaczynacie rozmyślać, czy nie posłać swojego dziecka do żłobka. I wtedy może się pojawić wiele obaw. W waszej głowie może pojawić się mnóstwo pytań. Co będzie, jeśli moje dziecko się nie przystosuje? Czy w ogóle będzie tam bezpieczne wśród tylu dzieci? A może lepiej wybrać nianię dla swojego dziecka, która będzie poświęcać swoją uwagę tylko i wyłącznie jemu? A może w ogóle zastanawiacie się, czy jesteście dobrymi rodzicami, skoro oddajecie swoje dziecko w opiekę zupełnie obcych osób?
No jasne, wiemy, że czasem się nad tym zastanawiacie. Ale sprawa jest prosta. W żłobku czekają na ciebie doświadczeni pedagodzy. To nasza praca i obowiązek zadbać o rozwój twojego dziecka. A ty masz więcej czasu dla siebie. Ale żeby do tego doszło, trzeba pomyśleć o adaptacji.
I wiemy, że słowo adaptacja może wydawać Wam się straszne, ale wierzcie nam, wcale takie nie jest.
Adaptacja to, krótko mówiąc, forma oswojenia się, przyzwyczajenia, zapoznania. I oczywiście mogłybyśmy przytaczać tutaj bardzo wiele teorii. Natomiast adaptacja w żłobku to przede wszystkim czas. Czas, który musicie ofiarować swojemu dziecku, który musicie dać sobie oraz nam, opiekunom. To czas, w którym zachodzi mnóstwo procesów, myśli, uczuć i emocji, które uzależnione są od Waszych przeżyć i doświadczeń. Dlatego nie ma dobrych i złych reakcji, właściwych czy niewłaściwych. Wszystkie są dobre, bo wszystkie są Wasze, wszystkie są wyjątkowe, tak jak wyjątkowi jesteście Wy. A kiedy zaczniecie mieć wątpliwości, czy podejmujecie słuszną decyzję, pamiętajcie o tym, że zmiana to szansa na rozwój dla Waszego dziecka oraz dla Was, kochani.
My tu dużo mówimy, a Wy, rodzice, pewnie już sobie wyobrażacie, jak to wszystko będzie wyglądać z perspektywy Waszego malutkiego dziecka stojącego pod drzwiami do żłobka i kurczowo trzymającego się nogawki od Waszych spodni, do tego jeszcze płaczącego. Tak, wiemy, że to może być dla Was stresujące. Pewnie w ogóle zastanawiacie się, ile to wszystko może potrwać. No właśnie, ile ta adaptacja będzie trwać?
Zaczniemy od tego, że są żłobki tak jak i w żłobku Brain Faktor, adaptacja odbywa się z rodzicem. Przez około 5 dni przychodzisz z dzieckiem na 2-3 godziny i bierzecie udział w zajęciach. Poznajecie wychowawczynię, całą przestrzeń żłobka. Po kilku dniach spędzonych z nami na pewno będziecie czuć się pewniej i bezpieczniej.
Mamy świadomość, że szansa oswojenia tego, co nieznane, jest niezwykle ważna. Adaptacja w obecności rodzica powinna się odbywać tak naprawdę w każdym żłobku. Poczucie bezpieczeństwa realizujemy wspólnie, krok po kroku z Tobą i Twoim dzieckiem. Dlatego kiedy przychodzi moment, że podejmujecie decyzję o pozostawieniu swojego malucha już tylko pod naszą opieką, lęk i niepewność spowodowane rozstaniem są nieporównywalnie mniejsze. Ale musicie pamiętać, że bunt czy płacz przy rozstaniu to są zupełnie naturalne emocje i nie należy od nich uciekać, tylko się z nimi zmierzyć i wspólnie przez nie przejść.
No dobrze, ale ja myślę, że rodzice mogą mieć teraz takie mieszane uczucia wobec natłoku tylu informacji. Może podsumujmy. My to rozumiemy. To będzie niełatwy czas i dla Waszych dzieci, ale też dla Was. Trzeba będzie poradzić sobie z różnymi emocjami, które będą na pewno się pojawiać. To z pewnością też zaburzy Wasz cały dotychczasowy rytm dnia. Trzeba będzie sobie to wszystko na nowo poukładać. To, co też może być dla Was takim wyzwaniem, to z pewnością ten pierwszy dzień, kiedy Wasze dziecko zostanie w żłobku już bez Was. Może wtedy u niego pojawić się płacz, smutek, zresztą u Was też, co jest zupełnie normalne, zważywszy na głęboką więź, jaka Was łączy z dzieckiem. Nie ma co tutaj ukrywać, nie będzie łatwo, ale my jesteśmy w tym z Wami, jesteśmy tutaj dla Was i będziemy Was wspierać.
No ale z drugiej strony to może nie robimy z tego takiej dramy. Przecież nie zostawiacie dziecko w lesie, tylko w miejscu bezpiecznym, monitorowanym przez różne służby. No i gdzie pracują wykwalifikowane opiekunki, które mega wspierają rodziców. No.
Przyjazne otoczenie, wspierające relacje, czas oraz opiekunki, które rozumieją, czym jest proces adaptacji. Wydaje się, że jest to wspaniały przepis na to, aby nasze maluchy zaczęły przejawiać pozytywne zachowania, które świadczą o tym, że zaczęły akceptować swoje nowe środowisko w żłobku.
I kiedy przejdziecie już te wszystkie niełatwe etapy, będziecie mieć to za sobą, to z pewnością poczujecie, że był to dobry, dobry wybór. Jak zobaczycie, jak wasze dziecko wchodzi do żłobka z uśmiechem na twarzy, jak na widok cioć tuli się do nich i bierze czynnie udział w zajęciach, co zresztą będziecie mogli zobaczyć na udostępnianych przez nas materiałach, to z pewnością poczujecie się szczęśliwi i spokojni o to, że wasze dziecko jest w dobrych rękach. Więc tak jak <laughs> tutaj już mówiłam, nie będzie łatwo, ale będzie warto.
No a dla was, tak, dla was, rodzice, nadchodzi ten czas, kiedy możecie pomyśleć o sobie, mając świadomość, że wasz maluch jest naprawdę w dobrych rękach i wspaniale się rozwija.
Nie ulega wątpliwości, że dzieci obserwują i naśladują was, dorośli. Czasem więcej czują niż widzą. Wasze emocje to emocje waszych dzieci. Bądźcie pogodni, bądźcie radośni, bądźcie uśmiechnięci i bądźcie spokojni. Uwierzcie w siebie i w siłę energii, którą możecie przekazać swojemu dziecku. Wasz maluch właśnie zaczyna fantastyczną przygodę w żłobku, a wy odnajdźcie więcej przestrzeni dla siebie w byciu rodzicem, czego wam najmocniej życzymy.
Dziękujemy Wam za dzisiaj i już teraz zapraszamy Was na kolejne spotkanie, w którym opowiemy Wam o neurodydaktyce.
Czyli jak wasze maluchy uczą się w żłobku Brain Factor!
Brain Faktor!
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Zapraszamy!